No to dobra, moi szanowni kumple, co nie, no to jak, no to dobra, co nie, no to w poprzednim odcinku ja wam pokazałem, jak Niemcy i Włochy przygotowywują sobie tajną broń Wunderwaffen, co nie, no to tak to właśnie było, co nie, no to dobra, a to dobra teraz, co nie, no to tak to teraz właśnie było, co nie, no to dobra, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to dobra, co nie, no to dobra, to ja już wam to pokazuję, co nie, no to ja już wam to pokazuję, co nie. No to ja już wam to teraz, no to ten to teraz wam to pokazuję, co nie, no to ten teraz, no to koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to ja już wam to pokazuję, co nie, no to dobra, no to ten, no to koniec gadania, a czas na pokazywanie tym razem nie Niemiec i Włochów, a Anglię i Francję, co nie, no to ja Już ich dwóch tych no Anglię i Francję pokazuję, co nie, no to ja już wam pokazuję Anglię i Francję, co nie, no to ja już ich dwóch wam pokazuję, co nie, no. To koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to okej, no to okej.
No to dobra, co nie Francja, jak ci się podoba no ten no dzisiejszy dzień, no mi to powiedz, co nie, no to jak no to co, no to dobra, co nie, no to niech tak. To będzie, co nie Francja, mi się podoba no ten no tutaj w tym no miejscu, co nie, no to jak no to a jak co nie mój kumplu, coś ostatnio cicho się w Europie zrobiło od upadku Niemiec i Turcji oraz rozwiązania Austro-Węgier i kolonizacji Bułgarii, co nie coś się tak ostatnio coś dziwno zrobiło, co nie. No to jak no to a jak niech tak to będzie, co nie mój kumplu Francja, no to jak chodźmy może sobie iść w ten no inną część tego parku, co nie, no to chodźmy iść stąd z tego parku, co nie, no to jak no to niech to będzie o tak, co nie, no to koniec gadania, czas na spacerowanie, co nie, no to tyle w temacie, no to okej, no to okej, no to okej.
No to dobra Anglia, mi się no to tutaj ten no podoba, co nie, no to mi się to podoba, co nie, fajny jest dzisiaj dzień w parku, co nie, no to ten tego no to. Właśnie tak to ma być, co nie, no to dobra, co nie, no to chodźmy my no tam dalej do tego no parku, parkeczku, co nie Anglia, bo ja Francja muszę też odpocząć.
Po tej wojnie, bo ty aż tak nie ucierpiałeś podczas wojny, co nie, no bo ty tak no aż tak nie ucierpiałeś, co nie, no to dobra, a to dobra, co nie, no to właśnie tak my no ten tego chodźmy tam dalej w park, no to poodpoczywajmy od zakończenia tamtej wojny, co nie, no to ten tego no to tyle w temacie, no to okej, no to ten tego teraz koniec gadania, czas na chodzenie, co nie Anglia, no to ten tego no to tyle w temacie, no to okej, no to okej. No to dobra, co nie, no to właśnie tak Anglia i Francja poszli sobie poodpoczywać kolejny dzień po wielkiej wojnie, co nie, no to właśnie tak to było, no. I tak to dalej było, co nie, no to dobra moi kumple, co nie, no to dobra, no to właśnie tak to było, co nie, no to dobra, no to ten tego no to koniec gadania. Co nie, no to tyle w temacie, no to co, no to jak, no to jak, co nie, no to dobra, a teraz dobra, no to koniec gadania, czas na pokazywanie, co tam robią Anglia i Francja dalej, co nie, no to koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to okej, no to okej, koniec gadania, już wam pokazuję Anglię i Francję, co nie. No to okej, no to okej, już wam ich pokazuję, no to okej, no to okej.
No to dobra Francja, no to jak zmęczyłeś się dzisiaj tutaj, czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to jak no to zmęczyłeś się dzisiaj, czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to jak Francja zmęczyłeś się, czy nie, no mi to teraz powiedz, co nie, no to jak no to a jak mój kumplu Francja, co nie, no to dobra, no to jak tam Francja, widzę, że się zmęczyłeś, co nie, no to jak no to dobra, co nie, no to jak Francja, co nie, no to jak no to idziemy tam, czy nie, może sobie teraz odpocznijmy trochę, co nie Francja, no to jak Francja, idziemy my to zrobić, czy nie, no to jak no to okej, poodpoczywamy, czy nie Francja, no to jak no to okej, no to okej.
No to dobra Anglia, ja się też zmęczyłem i to bardziej niż ty, a to dlatego, że ja więcej szkód poniosłem podczas wojny, rozumiesz to czy nie Anglia, ale dobra, no to dobra, co nie, no to jak no to a jak co nie mój kumplu, no to dobra teraz, co nie, no to dobra, a teraz może zróbmy teraz tak, ja idę sobie odpocząć, usiąść sobie na ławkę, co nie, no to ja idę tam sobie usiąść na ławce, co nie, no to jak no to dobra, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie Anglia, ja też muszę iść sobie trochę, troszeczkę odpocząć, co nie, no to dobra, no to ten tego, no to koniec teraz gadania, czas iść sobie odpocząć, co nie Anglia, no to ten tego, no to tyle, no to koniec gadania, czas teraz na odpoczywanie, co nie, no to teraz czas na Odpoczywanie mój kumplu, co nie, no to tyle, niech to będzie, no to koniec gadania, czas na odpoczywanie, co nie, no to niech tak będzie, no to okej, no to okej.
No to dobra i właśnie tak Anglia i Francja poszli sobie troszeczkę poodpoczywać na tym no parku kilka dni po wojnie, co nie, no to właśnie tak to było. Co nie, a to dobra, teraz no to zróbmy tak, ja już zakończam ten no odcinek, co nie, no to niech to teraz będzie ten no koniec odcinka, co nie, no to jak no. To a jak to będzie, co nie, no to tyle niech będzie, no to koniec gadania, czas na zakończenie tego no odcinka, co nie, no to niech już będzie ten no koniec odcinka, co nie, no to koniec odcinka, czas na zakończenie go, no to okej, no to papa, no to okej, no to papa, okej, do następnego odcinka, no to papa, cześć.